Witajcie kochani. Dzisiaj postanowiłam zrobić dla przyjaciela rodziny taką maść na pękające pięty. Skarżył się na tę dolegliwość, smaruje różne smarowidła, nie pomaga mu. No więc mam nadzieję, że to pomoże. Tutaj widzicie kurdybanek, to jest roczny kurdybanek, taki, który jeszcze nie kwitł, tegoroczny. No jest jego garść. Do tego zebrałam babkę lancetowatą i odrobinę babki zwyczajnej. Liście wyschły, więc tutaj pokroiłam jedną część babki lancetowatej i wrzucam to do słoika. Tu jest jedna część <clears throat> bluszczyka kurdybanka, <clears throat> też go pokroiłam. Przesypuję do słoika. No więc tak, podgrzewa mi się olej w miseczce na parze, ona tańczy, więc widzicie, że tam pod spodem woda się gotuje. Tutaj jest około szklanki oleju. Tych ziół po ubiciu też jest tak około szklanki, bo one się cały czas podnoszą. No jak ubiję, no to jest tam 1/4 tego słoika. Wrzucę to tutaj do tego oleju. Jak widzicie, nie zrobiłam tego zbyt dokładnie, bo będę to później jeszcze miksowała. Po pół godzinie wyłączyłam, poczekałam, aż to ostygnie i zblendowałam. I ja to będę w tej maści zostawię, nie będę tego odcedzała celowo. Teraz dodam wosk, żeby się rozpuścił. Tego wosku jest 12 gram. Wosk się rozpuścił raz, dwa. Teraz to wyłączę, tę kuchenkę, i pozwolę temu leciutko przestygnąć. No to już wystygło. I ja do tego jeszcze dodam oleju z rokitnika, dwie łyżki. Olej z rokitnika też ma takie właściwości zmiękczające. On zabarwia, ale to zabarwienie, nie wiem, czy wiecie, że olej z rokitnika jest wykorzystywany w takich samoopalaczach, nie? No i tak wygląda gotowa maść po 15 minutach w lodówce. Zresztą to, co tutaj widzicie, te zacieki, to one tak zostały wtedy, kiedy rozlewałam. To jest przecedzona maść dla wybrednych przez sitko i przetarta. I jeszcze mam dwa słoiczki tej wielkości, tej pojemności razem z paprochami. Tu sobie z tymi paprochami posmarowałam dłoń.
Dlaczego użyłam tych składników? No bo wszystkie te składniki mają takie właśnie właściwości łagodzące i gojące, i kojące, nawilżające, czyli babka, z której maść robiłam przeciwbólową, ona bardzo ładnie koi, przeciwbólowa jest, goi rany, kurdybanek, no i nawilża i uelastycznia olej z rokitnika, więc to jest wszystko naraz. I polecam Wam nie tylko na takie spękane pięty, ale jeżeli macie problemy jakieś ze skórą, taką przesuszoną skórę, to można sobie posmarować, czy to stopy, a na noc, jeżeli chcecie przy tych piętach pękających, suchych piętach, no to można sobie robić kompresy, czyli smarujemy sobie dosyć grubo, owijamy to jakimś, nie wiem, bandażem albo no czymś, co zatrzyma to przy skórze. To mogą być takie waciki, takie kosmetyczne płatki, a można też owinąć tam na godzinę czy na dwie folią i wsadzić nogi w skarpetki, bo jeżeli wsadzicie od razu w skarpetki, no to zostanie na skarpetkach, a nie na nodze, tak? I myślę, że to powinno pomóc przy tych problemach z taką skórą. Gdybym tam dodała dziegciu, bo korciło mnie, żeby dodać dziegciu brzozowego, no dziegieć może wywoływać reakcje alergiczne, dobrze, i śmierdzi, tak, więc nie każdy zniesie ten zapach, a to ma taki zapach rokitnikowy, o, jeżeli ktoś wie, jak olej z rokitnika, chociaż to też jest taki lekko orzechowy zapach, tak, lekko taki orzechowy. No dobra, to dziękuję wszystkim za uwagę, robię zdjęcie i wrzucam film do internetu. Pa, pa.